Alienacja rodzicielska. Kiedy mężczyzna staje się wrogiem systemu. Alienacja rodzicielska to nie jest miękki temat. To piekło rozgrywające się codziennie po cichu. W sądach, mieszkaniach i dziecięcych pokojach. To sytuacja, w której jedno z rodziców, zazwyczaj matka, celowo lub manipulacyjnie odcina dziecko od drugiego rodzica, najczęściej ojca. To nie są tylko zakazy kontaktu, to również codzienne komentarze, podszepty, zasiewanie nieufności, robienie z ojca potwora, odwracanie ról. To wygląda tak. Tata cię nie kocha, dlatego nas zostawił. Nieważne, że rozwód to był jej pomysł, ponieważ się znudziła. Nie dzwoń do taty, bo on teraz ma nową rodzinę. Nie możesz iść do taty, bo się źle czujesz, nie pamiętasz? Albo nie oddam ci dziecka, bo nie masz warunków. Oczywiście bywa i ostrzej. Porywanie dzieci do innego miasta, do innego kraju, zmiana numerów telefonów, zmienianie adresów bez informowania, wysyłanie pozwów, zakazów zbliżania się, robienie z ojca stalkera. Tylko dlatego, że chce przytulić własne dziecko, do którego ma prawo i przede wszystkim chęci i masę miłości. Według badań Ministerstwa Sprawiedliwości w Polsce rocznie notuje się kilkadziesiąt tysięcy przypadków ograniczania kontaktów dziecka z ojcem, z czego naprawdę tylko niewielki procent wynika z realnych zagrożeń, a reszta to zemsta, manipulacja, po prostu konflikt albo próba wyłudzenia alimentów. Mit o tym, że mężczyźni uciekają od odpowiedzialności, że nie chcą wychowywać dzieci, że nie chcą brać udziału w wychowaniu tych dzieci, to stereotyp rodem z lat 90. Dzisiaj większość ojców chce być obecna w życiu swoich dzieci. Chce wychowywać, chce współdecydować. Z badania przeprowadzonego przez Centrum imienia Adama Smitha wynika, że ponad 70% ojców w Polsce deklaruje chęć aktywnego udziału w wychowaniu swojego dziecka po rozstaniu. Również w modelu 50/50. No ale system mówi im, mama wie lepiej, dziecko musi być przy matce. Nieważne, że jest alkoholiczką, nieważne jaka ona jest. Sąd rodzinny w Polsce funkcjonuje w oparciu o przestarzały precedens, że matka z definicji jest bliżej dziecka. Nawet jeśli ma uzależnienia, niestabilność emocjonalną. I tak często sąd da dziecko jej, bo dziecko potrzebuje matki. Skrajne przypadki? Ojciec z ustabilizowaną pracą, domem i gotowością do tego, żeby wychowywać dziecko, zostaje pozbawiony praw rodzicielskich, bo matka złożyła emocjonalny wniosek z załącznikiem i opinią psycholożki znajomej. No albo sytuacja opisana przez samego Liroya, który publicznie mówił o tym, jak sąd przez lata ignorował jego starania o kontakt z dzieckiem, mimo że płacił alimenty, mimo że oferował realne wsparcie. Na szczęście kanały takie jak Kanał Zero zaczęły nagłaśniać te sprawy i nawet czasami pokazywać marsze ojców i rodziców Dzieci alienowanych. I tak w końcu zaczyna się mówić o tym, że ojcowie są traktowani jak petenci w urzędzie, a nie jak równoprawni rodzice. W Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, w Niemczech trwają marsze ojców, petycje, zmiany prawa. W Polsce też. Coraz więcej jest stowarzyszeń, kanałów takich jak mój, grup i fundacji, które wspierają prawa ojca. Psychologicznie alienacja to przemoc. Dla dziecka to rozszczepienie, to wyuczona nienawiść, to konflikt lojalności, który zostaje z nim na całe życie. Badania profesor Amy Baker pokazują, że dzieci poddane długotrwałej alienacji rodzicielskiej wykazują zwiększoną podatność na depresję, zaburzenia lękowe, problemy z tożsamością i relacjami w dorosłości. Dołóżmy do tego jeszcze jedną narrację, która jest absolutnie krzywdząca. Ojciec weekendowy. On to ma dobrze. Widzi dzieci w piątki, zabiera na lody, do kina, kupuje zabawki, jest śmieszny i wyluzowany. A ja, matka, muszę odrabiać z nim lekcje, chodzić po lekarzach, egzekwować obowiązki i być tą złą, która trzyma dyscyplinę. Tylko że nikt nie mówi o tym, jak to wygląda z drugiej strony. No bo jak masz widzieć swoje ukochane dziecko raz na 2 tygodnie, przez 2 dni, to ostatnią rzeczą, jaką chcesz robić, to kłótnia o zadania domowe. Nie chcesz robić dramy. Chcesz być blisko. Chcesz zbudować wspomnienie, pokazać miłość. Chcesz, żeby dziecko się przytuliło, żeby się pośmiało. Żeby to nie były 2 pełne dni pełne konfliktu. I przez to często puszczasz dyscyplinę. I nie dlatego, że jesteś nieodpowiedzialny, że nie wiesz, o której godzinie myje się zęby. Tylko dlatego, że próbujesz upchnąć ojcostwo, a raczej najpiękniejsze co w ojcostwie, w 48 godzin. Nie zapominając o tym, że spać też trzeba. Naprawdę, panowie, rozumiem was. To naprawdę nie jest łatwe. No bo jak masz być pełnowartościowym rodzicem, który też musi tutaj czasami pokazać, jakby trzymać dyscyplinę, nauczyć czegoś, wpoić wartości, nauczyć dobrych nawyków. Być rodzicem, który nie tylko kocha, ale również wychowuje, daje zadania, wprowadza czasami dyskomfort dla lepszego rozwoju. Jak masz to robić, kiedy jesteś ojcem tylko przez 2 dni, przez 3 dni w miesiącu? Niestety nie każdy ojciec ma warunki, żeby to przebić. System mu nie pozwala. Więc zanim ktoś powie, że faceci nie walczą o swoje dzieci, może najpierw zapytajmy, dlaczego oni muszą w ogóle walczyć. Dlaczego nie mają tego prawa z założenia? Dlaczego to oni muszą udowadniać, że się nadają, a nie system? Ojciec to fundament, ale w obecnym systemie często traktowany jest jak złodziej czasu, który kradnie dziecko od matki, bo ona przez te 48 godzin będzie przecież tęsknić. Jak to dziecko w końcu wróci do tej matki stęsknionej, tak bardzo się martwiącej, przecież ojciec to potwór.
Od razu zacznie wypytywać i to też jest alienacja. Ale wszystko w porządku było u tacie, nie stało ci się nic? O, znowu cię na lody zabrał, wiesz jak to szkodzi. Ten tata znowu się spóźnił, żeby mi cię oddać. I to naprawdę trzeba zmienić. Trzeba z tym walczyć. Bo pamiętajcie, że to chodzi o dzieci, które mają prawo znać, kochać i być kochane przez obojga rodziców równocześnie i tak samo. To walka o elementarną sprawiedliwość. Ojciec powinien mieć prawo do swoich dzieci, bez upokarzania, bez magicznej zgody systemu, który udaje, że go nie widzi. I jeszcze raz przypomnijmy sobie, jakie są najczęstsze przykłady alienacji rodzicielskiej. Tata cię nie kochał, bo nas zostawił. Mimo że ojciec chciał walczyć o kontakt, był odcinany lub nie miał wsparcia sądu. Kolejne to nieprzekazywanie wiadomości i prezentów od rodzica. Wtedy dziecko myśli, że na przykład tata o nim zapomniał. A to nie jest prawda. Prezenty są chowane albo wyrzucane od razu przez matkę. Zabranianie mówienia o drugim rodzicu. Kiedy dziecko boi się mówić o swoim tacie, bo boi się kary milczeniem albo szantażem emocjonalnym. Klasyka to sabotowanie lub ograniczanie kontaktów, nagłe zmiany planów, wymyślanie chorób, organizowanie zajęć dodatkowych akurat w czasie wizyt. Zmuszanie dziecka do wyboru strony, kiedy matka mówi: musisz się zdecydować, kogo kochasz bardziej, albo jeśli kochasz tatusia, to mnie ranisz. I naprawdę, to nie są teksty wyssane z palca. To naprawdę się dzieje. No i oczywiście mówienie, że to przez niego się tak męczymy, a to jest po prostu wzbudzanie poczucia winy u dziecka za chęć spotkania się z tatą. No i creme de la creme, czyli fałszywe oskarżenia. Insynuowanie lub bezpodstawne mówienie dziecku, że tata jest agresywny, chory psychicznie, uzależniony, gdzie to nie jest prawda. Jak rozpoznać, czy jesteś alienowany jako ojciec? Zwróć uwagę na te rzeczy. Jeśli dziecko zaczyna nagle ignorować i traktować jak wroga, bez wyraźnego powodu. Jeśli ma argumenty i narracje nieadekwatne do jego wieku, jakby powtarzał cudze słowa. Jeśli nie chce przychodzić na spotkania z tobą, ale nie podaje konkretnego powodu. Zaczyna mówić, nie chcę z tobą rozmawiać, bo mama mówi, że jesteś zły. Kiedy zaczynasz widzieć, że twoje dziecko zaczyna czuć się winne za to, że cię kocha i że chce spędzać z tobą czas. Jak się przed tym chronić? Dokumentuj wszystko. Prowadź dziennik kontaktów. Zapisuj wiadomości, zbieraj screeny. Może się to przydać w sądzie. Unikaj konfrontacji z alienującym rodzicem przy dziecku. Pamiętaj, że dziecko nie może być zakładnikiem waszego konfliktu. Buduj relacje z dzieckiem spokojnie i konsekwentnie. Nie naciskaj. Nie okazuj desperacji, bo cię uznają za wariata. Pokaż dziecku, że jesteś I że będziesz. Czasami dzieci potrzebują czasu, żeby zauważyć manipulacje. Zgłaszaj te manipulacje do mediatorów lub do sądu. Jeżeli widzisz systemowe niszczenie twojej roli, zgłaszaj, działaj. Alienacja uznawana jest za formę przemocy emocjonalnej i śmiało można ją zgłaszać. Proszę cię, nie trać głowy, nie wciągaj dziecka w konflikt. Walczenie o dziecko nie oznacza walki z dzieckiem. Wiem, że gotują się w tobie emocje, ale złość wyładuj gdzie indziej. Poproś o opinię psychologa rodzinnego. Dzieci w alienacji często zdradzają objawy lojalnościowego rozdarcia, a dobry specjalista powinien to rozpoznać.